Dzień dobry. Ale cieplutko dzisiaj, nie chcę się ciąć, ale powolutku, powolutku zbliżamy się do końca. Ja męczę się z suprą. Dla mnie to jest odmiana tragedia. Wsadzona na P60, nietrafiona podkładka, nie taka ziemia i to niestety, ale nic z tego nigdy nie było. Jabłko bardzo słabej jakości, nie chce się wybarwiać, bardzo silnie rośnie, przez co trzeba silniej ciąć, trzeba stosować regalis, podcinanie korzeni. No i się człowiek uczy całe życie. To było sadzone 16 lat temu. Ja jeszcze tam wiedzę to miałem marną. W porównaniu z tą wiedzą, co mam teraz, to teraz to jestem gościu. Ale wtedy to byłem uczeń. Jak mogę się porównać. I bardzo silnie rośnie. Bardzo mocno lubi ją bawełnica korówkowa. Nie wiem dlaczego. Rubinstara tak nie lubi, a tą super na 60 uwielbia. Myszy ją uwielbiają, tą podkładkę wpierdzielać. Dlatego jest uprawa mechaniczna. Słuchajcie, tu był rój mysz przed uprawą. Ja to musiałem sypać wiadrami, żeby ich się pozbyć. No one obgryzały wszystko, nie? No i to właśnie są takie... Człowiek płaci taką cenę za niewiedzę. Za niewiedzę. Pojechałem do szkółkarza. Mówię, że potrzebny mi jest Jonagored. No mam suprę. A ja słyszałem o suprze same dobre opinie. Tylko jak się potem dowiedziałem, że to jest na P60. Nie, zaraz, to jest P60 czy P59? P59 chyba. Jeszcze gorzej. Już sam nie wiem, na czym to było sadzone. Chyba na P61. I powiem wam, że jestem zawiedziony tą podkładką i teraz już jadąc do szkółkarza, kupując jakiekolwiek drzewka, to ja muszę wiedzieć, czego ja chcę. Bo szkółkarz sprzeda to, co ma. To, co ma. A niekoniecznie wszystkie podkładki nadają się na moje gleby. I przykładowo gala tu w tym dole by nie wyszła. Nawet na dziewiątce jakbym ją wsadził, nic by z tego nie wyszło, ona by się ordzawiała. Dlatego wsadziłem ją koło domu na ciepłe stanowisko i na podkładce 26. To będzie w następnym komunikacie. Pokażę wam, jak to ładnie wszystko wygląda. Ładnie się pozagęszczało, ładne, ładne korony zrobiła i to ma rosnąć. Ale Jonagored na P59 to jest, powiem wam, jedno wielkie nieporozumienie. Widzicie, jakie tu są gałęzie? No to, no.
Jak to mocno wali. I nie można sobie z tym poradzić, nie? Ty tniesz, ono coraz mocniej rośnie. I niektórzy mówią, ale pan muci te drzewa. No tego małpiszona tak trzeba, słuchajcie, jak ja bym go nie wyciął, to to jest przemysł. To jest przemysł, to obtrząknąć wszystko i wywalić to na przemysł, bo będzie zielenina, no. Zresztą ja lubię szczupłe takie te drzewa, żeby oprysk z każdej strony nam przeleciał. Zaraz przejdziemy na tamtą stronę i pokażę wam. Także mniej gałęzi, żeby lepiej to przedmuchnąć. I to ma sens. A takie ściskanie tych drzew, żeby jedno na drugim siedziało, nie było powietrza, dla mnie jest to bez sensu. No tak jak ludzie ściśnięci w metrze. Jeden na drugim siedzi, powietrza nie ma i to samo z drzewami. Drzewo musi dostać powietrza, musi dostać słońca i wtedy to jakoś rośnie. Także wszystko ma swoje granice, tak? No widzicie, jakie tu mocne gałęzie są. Zaczynamy to ciąć, to zaczyna coraz mocniej rosnąć i błędne koło. Regaliz, tylko potem cięcie korzeni, już wspomniałem, żeby to przyhamować. Najchętniej to już bym się tego pozbył, ale wszystkiego na raz nie mogę wyrwać. No. Z czegoś trzeba żyć. No, tam jaka gruba. Dobra, bierzemy mały sekator. Jedziemy doły. Pąki to ona ma takie drobniutkie. Drobniutkie te pączki ma. Nie wszystko jest pąkiem kwiatowym. No dobra, i ręcznym jeszcze troszeczkę wyjąć do środka. I to wszystko. Ja to lubię popodcinać na krótko. O, to co nam tam schodzi do dołu. Pousztywniać troszeczkę gałązki. No i tyle. No, parę gałązek się wyjmie i tej drobnicy musi być troszeczkę. Usuwać te grube, no ale to nie na raz. Powoli, powoli. Tu jaka też by wypadało ją wyciąć, no ale to już mamy pusto. Troszeczkę ją poskracać. I to wszystko, to co nam schodzi na ziemię, popodcinać.
Niektórzy nie rozumieją mojego cięcia. No powiem wam, że mój ojciec też nie rozumie mojego cięcia i cały czas mnie neguje, że ja źle tnę. Ja mówię, słuchaj, to jest mój sad, moje cięcie, mówię, i tak będę ciął. Po chińsku tniesz. No, mówię, no widzisz, no po chińsku, ale polskie jabłka są. No widzisz, to jest, mówię, fenomen. Jak ty tniesz, jak ty to podcinasz, dlaczego na starym drewnie? Ja mówię, co ja się będę tłumaczył i tak tego nie pojmiesz, więc mówię, nie pytaj, bo szkoda czasu. Nieraz stanie, patrzy, że się za głowę łapie. Kto cię uczy? Ja mówię, widz stworz. I koniec rozmowy. Widz stworz mnie uczył ciąć. Także <coughs> ja tnę inaczej niż wszyscy. Ważne, że są efekty. Gałęzie dla mnie muszą być proste, nie może to zwisać. Staram się usuwać gałęzie, które mi wchodzą w rząd. Cała filozofia. Dlatego nie jeżdżę na żadne pokazy cięcia, bo oni mieszają mi w głowie i potem wracam i ja nie wiem, jak ciąć. A już mam tak unormowane. Wchodzę, tnę tak jak ja chcę i wszystko. A że się komuś nie podoba, no trudno. O gustach się podobno nie dyskutuje. No, na prościutko popodcinać końcóweczki, skrócić troszeczkę gałęzie. No i to wszystko. Może być? Czy źle? Może być. Dobra, do piątej jeszcze można popracować. Pozdrawiam.